Czy w 1918 roku Polska mogła odzyskać niepodległość w granicach przedrozbiorowych? Czy byłoby to odzyskanie niepodległości Polski, czy raczej odzyskanie niepodległości Rzeczpospolitej, Rzeczpospolitej Obojga Narodów, a może nawet wielu narodów? Która koncepcja była lepsza? Państwo narodowo-nacjonalistyczne czy państwo federacyjne? Czy pomysł na Polskę, który wygrał po traktacie wersalskim, jak również po traktacie ryskim kończącym wojnę polsko-bolszewicką, był najlepszy, jaki wtedy można było sobie wyobrazić? W 1918 roku Polska odzyskała niepodległość. Wróciła na mapę po 123 latach zaborów. Jednak patrząc się z perspektywy dzisiejszej, możemy postrzegać kraj jako Polskę narodową, jednolicie etniczną. Natomiast wtedy sprawa wyglądała zupełnie inaczej. Ścierały się dwie koncepcje. Koncepcja Piłsudskiego państwa federacyjnego i koncepcja Dmowskiego narodowych nacjonalistów, które mówiła o państwie narodowym w większości zamieszkałym przez narodowość polską. Jednak ta koncepcja miała bardzo dużo negatywów, o których za chwilę powiemy. Spróbujemy przeanalizować, czy rzeczywiście wtedy była szansa na odbudowę państwa, ale nie państwa stricte polskiego, tylko raczej Rzeczpospolitej z wieloma narodami lub z wieloma narodami czy państwami narodowymi, ale które byłyby sfederalizowane z Polską. Jakie były plusy i minusy takiego rozwiązania?